Filip Komorski. Krążek na tafli. Do dyspozycji trenera Marka Batkiewicza trzy piątki. Trener Pekka Tirkkonen komfortowo pejści GKS-u Tychy. Tam chce powalczyć o krążek Szymon Kucharski. To się udało i gol! Sobecki! Karol Sobecki pokonuje Szymona Klimowskiego i gospodarze obejmują prowadzenie. Jak ważne jest wygrane wznowienie. Sobecki zrobił sobie troszeczkę miejsca, spojrzał w kierunku bramkarza Szarotek. Precyzyjne uderzenie. Pokonany Szymon Klimowski. Łyżwami Dominik Paś, podanie do Łyszczarczyka. Łyszczarczyk, Klimowski. Krążek przez Tyszan, Paś do Pociechy. Komorski, Paś. Pociecha. Łyszczarczyk. Klimowski nie sięgnął krążka i Alan Łyszczarczyk 2-0. Miał tam nieco utrudnione zadanie Szymon Klimowski. Skutecznie zasłaniali mu widoczność i napastnik, i obrońca. Niesygnalizowany strzał Alana Łyszczarczyka i 2-0 GKS. Helianko póki co nie do zatrzymania. Zagranie pierwszej odsłony 8 minut 14 sekund. Ciura. Klimowski na raty był Witanen. Mocne uderzenie Vitanena, ale nie miał raz jeszcze Bartłomiej Neupauer. No i nie miał zbyt wielu okazji do interwencji. Ciura. Klimowski wypuścił krążek i ten błąd bramkarza kosztował Szarotki utratę trzeciego gola. 3-0. GKS Tychy prowadzi z Podhalem Nowy Targ. Niepewnie Klimowski. Uciekł krążek bramkarzowi Szarotek. I Jona Monto zdobywcą. Helianko. Klimowski. Helianko. Helianko i gol! Poprawił swój strzał Rasmus Helianko. Za pierwszym razem jeszcze Szymon Klimowski zdołał odbić uderzenie tyskiego napastnika, ale wobec poprawki bezradny opuszcza ławkę kar Michalski.
Rzadko zatrudniali hokeiści z Nowego Targu bezpiecznie pod tyską bramką. Nie skorzystali z tego prezentu Nowotarżanie. W odpowiedzi Helianko i trzeci gol tego zawodnika, hat-trick Rasmusa Helianki, 5-0. GKS Tychy prowadzi z Podhalem Nowy Targ. Raz jeszcze ta akcja. Dobre podanie, sporo miejsca miała Rasmus Helianko, precyzyjne uderzenie pod poprzeczkę. Helianko, Kaskinen. Przed bramkę Monto. Pierwsze uderzenie odbił Szymon Klimowski. Brakuje asekuracji. Między innymi niestety w drużynie Szarotek. Wykorzystują to z zimną krwią hokeiści GKS-u Tychy. Jona Monto zdobywa szóstego gola dla Tyszan. Niefortunnie ekipa Szarotek, Klimowski do Szczerby. Ten przytomnie na drugą stronę. I Kamil Lewartowski. Łyszczarczyk. Przyspieszył Łyszczarczyk i Dominik Paś. Siódmy gol dla GKS-u Tychy. Alan Łyszczarczyk, Dominik Paś i ten pokonuje Szymona Klimowskiego. Przyspieszenie Łyszczarczyka. Dobrze tam wjechał lewą stroną Dominik Paś. To do Helianki. Pociecha, Ciura. I gol! 8-0. Bartosz Ciura. Tam chyba trącił któryś z zawodników jeszcze przed Klimowskim. Ten strzał Ciury. Zaskoczony bramkarz Szarotek. Zrezygnowany, zjeżdża do boksu. Pociecha i Bizub. Spojrzał jeszcze Paweł Bizub. Kaskinen do Komorskiego. Bizub. Wajda. Strącony krążek, ale przytomnie teraz Kamil Lewartowski. Turkin zwiódł Jarczyka. Lehtonen. Lehtonen i gol. Pokonany Paweł Bizub. Matias Lehtonen. GKS Tychy 9, Podhale Nowy Targ 0.
Sparowany ten strzał Komorskiego, ale pojechał za krążkiem kapitan Tyszan. Bizub. Komorski 10-0. Na 5 minut 28 sekund przed zakończeniem drugiej tercji. Filip Komorski, kapitan GKS-u Tychy, zdobywa 10. gola. Kaskinen, Sobecki. I gol! Nie zatrzymują się Tyszanie. Rasmus Helianko, czwarta bramka tego zawodnika. 11-0. Krzyżek. Krzyżek przed bramkę. Danila Larionows. 20 sekund potrzebowali Tyszanie. 20 sekund gry z przewagą. I GKS Tychy z kolejnym golem. Robert Mrugała opuszcza ławkę kar. Tuzin goli w bramce Szarotek. Krążek w grze. Trzecia tercja rozpoczęta. Komorski przejmie Tomasik. Łyszczarczyk. Paś. Pokonany Paweł Bizub 13-0. Dominik Paś z drugą bramką w tym spotkaniu. Chociaż czasami kłopoty mobilizują. Jeziorski tymczasem dobra interwencja. Marski wygrał pojedynek o krążek z Żółtkiem. Uderzenie Wilczoka odbite gdzieś. Winikainen przepuścił Komorski krążek. Kolusz, Paś. Przed bramkę Komorski i 14-0. Filip Komorski i 14. gol na koncie GKS-u Tychy. Drugi gol Filipa Komorskiego. Linię Sitnik zablokowany i szansa dla Tyszan. Helianko, ale pania gry. Turkin zostawił krążek. Bizub. Neupauer. Neupauer przymierzył tym razem Lewartowski.
Pociecha. Komorski, gol! Filip Komorski, 15-0. To Ciura odgrywał do kapitana swojej drużyny, a ten mocnym strzałem. Kaskinen. Sobecki do środka, Kaskinen. Lehtonen. Poczekał Turkin, żeby nie spalić. Witanen i gol! 16-0. Mark Witanen. Ośmiokrotnie w tym kapitan GKS-u Tychy. Łyszczarczyk. Kakkonen i gol! 6 sekund zaledwie na ławce kary był Bartłomiej Neupauer i Tyszanie zdobywają 17. gola. Lehtonen. Witanen, Bizub. Witanen i 18-0 na 44 sekundy przed zakończeniem trzeciej tercji. Tyszanie dopisują kolejne 3 punkty, pewne zwycięstwo. A my życzymy Państwu spokojnego wieczoru. Do zobaczenia, do usłyszenia.